Wypadek awionetki. Trzy osoby w szpitalu. Wypadek awionetki. Trzy osoby poszkodowane. Trzy osoby zostały poszkodowane w wypadku awionetki Cessna 172 w Żernicy Wyżnej koło Leska Podkarpackie. Wszystkie trafiły do szpitali, poinformował PAP w niedzielę wieczorem rzecznik podkarpackich strażaków brygadier Marcin Betleja. Informację o wypadku straż pożarna otrzymała około godzina 17:30. Na razie nie są znane jego przyczyny. Zbada je Państwowa Komisja Badania Wypadków Lotniczych, powiedział brygadier Betleja. Gdy przyjechali strażacy, na miejscu był już śmigłowiec lotniczego pogotowia ratunkowego oraz karetki pogotowia. Wszystkie trzy osoby podróżujące awionetką zostały zabrane do szpitali, poinformował rzecznik podkarpackich strażaków. Dodał, że strażacy zabezpieczyli miejsce zdarzenia i ograniczyli wyciek paliwa z samolotu.